Cześć! Zaczynamy turę 16 od Irysa, klasycznie. Niestety jeszcze wiercą po 17, także sorki. Pierwszą rzeczą, jaką chciałabym tutaj zrobić, jest zmiana wyglądu Irysa. Nie ma na dole jakiegoś lustra? Chyba nie? Myślę, że wystarczy tych dreadów, nie? Jakoś tak pasuje mi do Irysa, żeby on po prostu wyłysiał w pewnym momencie. Więc może wyglądać bardzo inaczej za chwilę. I jeszcze chciałam powiedzieć, że ten film, o ile wszystko się uda, to jest ogólnie pierwszy raz, kiedy nagrywam w 60 FPS-ach. Nigdy jakoś specjalnie nie zwracałam na to uwagi, ale ostatnio na streamie ktoś zapytał, czy ja w ogóle kiedykolwiek cokolwiek nagrywałam w 60 FPS-ach, no i wtedy stwierdziłam, że okej, no jak ktoś zwraca uwagę na to ten jeden raz, to może rzeczywiście jest to coś, co można by było jakoś ulepszyć, powiedzmy. Więc jeśli wszystko w postprodukcji i tak dalej pójdzie ok, jeśli mój program do montowania mi pozwoli wyrenderować to w 60 FPS-ach, jeśli mój komputer nie wybuchnie, to prawdopodobnie jest szansa, że będę już to praktykować tak na stałe. Rzeczywiście widzę, że cała masa ludzi nagrywa w 60 FPS-ach i zawsze mam takie trochę, że w sumie po co? No ale jednak jest płynniejszy ten obraz i to widać i to jest całkiem przyjemne. Tyle nowych zarostów sobie w ogóle pobrałam właśnie po to, żeby Morgana zmienić, żeby mu dać inną brodę i żadna z tych bród nie jest odpowiednia dla niego niestety, więc został cały czas w tej, która jest. Chyba będę mu fryzurę zmieniać, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. A zanim będę herbatnikami grać, to jeszcze. Irys ma 54 lata i nie ma jeszcze ani jednej zmarszczki założonej. Co ja tutaj, kurde, zaspałam? Zdecydowanie mocno się zajęłam tym zbieraniem pieniędzy po prostu, nie? Tutaj jest to takie ciekawe, że jak Sim ma taką ciemniejszą skórę, to trzeba mocniejsze te zmarszczki robić, bo inaczej nie widać. Nie, dobra, bez przesady. Czy teraz wystarczający dziad się z niego zrobił? Nawet te brwi mu zmieniłam, bo one były jednak troszeczkę przyciemne. Teraz jak nie ma włosów na głowie, to nie widać aż tak bardzo tego kontrastu, znaczy kontrastu, tej różnicy w odcieniu między brwiami i włosami i jakoś tak całkiem okej to wygląda. Ale myślę, że strój będzie miał... O, jemu się podoba, okej. Myślę, że strój będzie miał cały czas taki sam, bo to jest jednak takie charakterystyczne dla niego, ta koszula, którą po prostu ma od zawsze. A co ty masz? Aha, towarzystwo, okej. A propos towarzystwa, to przede wszystkim ten pies biedny nie ma towarzystwa. I stwierdziłam, że najlepszym sposobem, najłatwiejszym dla mnie będzie po prostu oddanie tego Balina do adopcji, tak jak początkowo chciałam. I jakby danie tych 399, chociaż nie wiem, czy nie będzie droższy trochę ten pies. No w każdym razie jakby oddam Oliverowi cały ten hajs, który będzie musiał wydać na tego psa, żeby go zaadoptować, nie? Wtedy będziemy mogli spokojnie to potraktować po prostu jako danie tego psa synowi. Więc tak zrobimy, oddamy go teraz. On i tak za chwilę by został, kurde, zabrany. <laughs> Nie no, to w trójce zabierają za brak towarzystwa. Tutaj nie. Tutaj jak jest zwierzak głodny bardzo, to tylko wtedy. Bardzo proszę. Oni mają niby jakąś taką super relację, ale jakoś mi tak do historii bardziej pasuje, że on by oddał tego psa, bo już nie miałby ochoty się nim dalej zajmować. O, jak siedzi sobie grzecznie. Tamten jeszcze tam po domu chodzi, ten policjant. A on już sobie tutaj siedzi i czeka. Już nie mógł się doczekać. Ojej! Jakie dramatyczne. Mhm. To fajne rzeczy się dzieją z tym samochodem. Czy on nie miał zwolnić tej sprzątaczki? No nic. Jak ty mało wiesz. Nie, jego reputacji to już się nie uratuje.
Hosunki pa.
Zbieraj pieniążki. Próbuję jakoś dotrzeć do tego, czy sobie czegoś nie zanotowałam, czy rzeczywiście Irys tylko 2 razy na razie spłacił to, co miał spłacić, tylko 2 raty, bo teraz jest początek tury 16, a w turze 13 oni się rozwiedli. Więc nie jestem pewna, czy ja potem dograłam do końca turę 13 i on spłacił raz wtedy, potem w 14 i potem w 15, bo mam teoretycznie zapisane tylko 2 raty, ale jak grałam turę 15, to już to było w nowym zeszycie. Także to jest skomplikowane, ale generalnie no nie wiem po prostu, nie jestem pewna. Wydaje mi się, że on już 3 razy spłacał, bo jakoś na początku tej tury 13 oni się rozwiedli, nie? Więc chyba rzeczywiście mu zostało w tym momencie 40 tysięcy do spłacenia. Czy ty możesz te drzewka sobie schować? O, okej, bo postanowiłam wyprowadzić tego Irysa jednak. Niech sobie weźmie takie rzeczy, które są jakoś tam istotne dla niego, powiedzmy. Ten pokój myślę, że mógłby spokojnie być tutaj pusty. A ogólnie chciałabym zastosować tego Stay Things Shruba. No bo głównym powodem, dla którego nie wyprowadziłam nigdy Irysa z tego dużego domu, jest tylko to, że jakby nie chciałam tracić tego całego umeblowania, nie? Tylko że no nie muszę tracić wcale tego umeblowania. Ja tego moda na to, żeby meble zostały przy sprzedaniu domu, już mam od bardzo dawna, więc nie wiem, dlaczego nie wpadłam na to, żeby tego użyć. Znaczy też było to dla mnie dosyć ciekawą koncepcją, że on będzie tak zupełnie sam w tym zamczysku, kurde. I że będzie miał taki problem właśnie z tym spłacaniem ze względu na to, że został w tym dużym domu i nie dość, że musi utrzymać ten dom, to jeszcze właśnie spłacać te raty, nie? Było to jakieś takie fascynujące trochę. Gdzie jest ten fix do tego jeszcze? Bo jeszcze jest taki drugi obiekt, który sprawia, że cena się nie baguje. To jest chyba to.
Tak, okej. Więc zrobię sobie to i sprzedam ten dom i wprowadzę go do jakiegoś mniejszego domu. Zrobię tak, żeby on praktycznie od razu te Georgie już spłacił, żebyśmy mieli już z tym spokój. A co potem, to się zobaczy. Make object stay. I jeszcze jest to. No i spoko. Już i tak niektóre rzeczy posprzedawałam tutaj, ale już pewna część niech zostanie. Może wstawię z powrotem ten dywan, który tutaj był. Mam nadzieję, że go stać. To był ten. O, prawie wszystkie pieniądze na to wydał. Czy nie ma jakichś nagród? Właściwie możliwe, że on już nagrodę karierową powinien dostać. A co się w sporcie dostaje właściwie? Czy to jest... A, ten worek treningowy, nie? No to będzie można mu może w tym nowym mieszkaniu wstawić. Nie jestem pewna, czy on już to odblokował, ale chyba tak, bo jest chyba na 7. poziomie, więc zazwyczaj już na tym poziomie się ma odblokowane te rzeczy. 100 tysięcy, czyli 60 tysięcy na spokojnie ma na to, żeby się urządzić. Więc nadal może tak naprawdę mieszkać w dosyć dużym domu. No najlepiej to byłoby go wsadzić tak naprawdę do starego domu jego rodziców, który jest teraz pusty. Będzie miał tak 11 tysięcy na to, żeby urządzić sobie ten dom. Myślę, że część tego domu to mu w ogóle nie będzie potrzebna, jak on jest sam. Ale w sumie fajnie tak wrócić do korzeni, w sumie tak trochę dosłownie. <laughs> W tamtym domu dopiero co minęła 18 i on ogólnie miałby jeszcze następny dzień wolny, ale w tym domu nie wiem w sumie, który dzień tygodnia będzie, bo to nie jest taki jakby wyresetowany dom od początku, no nie? Jest ten dzień, który był, jak się wyprowadzali ludzie. Więc jest czwartek, także wyszło totalnie tak samo. W sensie tylko tyle, że pominęłam noc. Ale się złożyło, kurde, bo u niego akurat była środa wieczór, a teraz jest czwartek rano. Piękne. Tak myślę, że właściwie on mógłby sobie umeblować tylko dolną część tego domu, no bo tutaj jest sypialnia i wszystkie potrzebne pomieszczenia tak naprawdę, więc myślę, że nie ma potrzeby tej górnej części w ogóle meblować. No dobra, to ja od razu już teraz mu odejmę te 40 tysięcy, co jeszcze ma do spłacenia. Tak mi się wydaje, że jeszcze 40 tysięcy. W każdym razie już się naspłacał. No, ma niecałe 12 tysięcy teraz, żeby się urządzić. Od razu to odjęłam, żeby mnie nie poniosło z tym urządzaniem. <laughs> Żeby nie było, że za dużo wydam, a potem nie będzie. O, te lampy simoroślowe tutaj zostały. One, no tak, one są w sumie częścią trybu budowania bardziej.
No oczywiście, że ma to. Okej, jak dla mnie to jest już całkiem urządzony. Nie ma tylko jakiejś kanapy czy czegoś takiego, no żeby sobie przycupnąć. Ale jak zarobi w najbliższym czasie, to będzie można kupić. Nawet w sumie za te drzewa pieniężne już myślę, że na jakąś w miarę tanią kanapę będzie go stać. Także obeszło się bez maszyny do robienia pieniędzy, którą byłam pewna, że kupuje się za... Znaczy nie kupuje się właśnie, tylko dostaje się za karierę którąś, a to jest normalnie nagroda aspiracyjna, że tak powiem. I jest to takie trochę dziwne w sumie dla mnie, ale no jest to ciekawy obiekt i zdarza mi się go czasem używać. Ale tutaj no Irys już nie ma teraz problemów z finansami, no nie? Już ogarnął temat, więc już nie jest to potrzebne. A kto to przyszedł? To Jonaga. Tak, jednak ja głupoty gadałam w ostatnim <laughs> odcinku. Miastowi przychodzą normalnie w tym komitecie powitalnym, tylko jestem właśnie zdziwiona, dlaczego czasami przychodzi jeden sim, teraz dwóch na przykład, a powinno być trzech. Nie wiem, kurde, czy już miastowych wszystkich o nich znają po prostu, że nie przychodzą ci ludzie? Wy jesteście w sumie spokrewnieni, nie? Już tutaj mi tego nie pokażę, ale tak, to jest syn jego siostrzeńca. Tak po skosie trochę tutaj to idzie. Znaczy w sumie nie do końca, bo to jest jego syn, równie dobrze tak by mogło iść, nie? W sensie Elm dokładnie to samo pokrewieństwo ma. No ale tak śmiesznie się tutaj akurat ułożyło. No dobrze, zaprosimy was na tosty. I ktoś będzie dojadał tego tosta już zaczętego. A, jesteście rodziną, to <laughs> nie przeszkadza. Zaraz będą ci kraść pieniądze, więc lepiej szybko się tym zajmij. No oczywiście, że już tu idą, co za po prostu złodzieje, no.
Zivla.
No nie wierzę.
Ah, blatara.
Serio?
Zapotele.
<laughs> Nie mogę. To na razie tego nie podlewaj, żeby ci nie kradli. A, w Zośkę będziecie grać, no okej. No Irys jest piłkarzem, więc z nim to tak...
Plat.
Mało kto może tak naprawdę konkurować. Radzi sobie nieźle.
Leave it up top block. Oh, clap snaps.
A, telefonu mu nie kupiłam. A, no i oczywiście umywalka w kuchni. Zawsze, to jest po prostu... Nie wiem, czy to jest jakaś choroba, że zawsze o tym zapominam. No i takie fotele i myślę, że będzie spoko. O, już tutaj testowanie. Może już robić bieliznę. Więc mogę tutaj dla jego koleżanek coś wybrać. No najlepiej to, żeby uszył sobie jeszcze i pantofelki do tego. I podaruje którejś swojej kochance. Strasznie się zmęczył. Mimo niepodlewania pieniądze nadal się świecą. Co? Jak to jest wtorek teraz? To jednak się przełączyło na poniedziałek z powrotem? Tak jak powinno być w takim świeżym domu? Ale głupie. Nie no, on nie może mieć znowu 3 dni wolnych teraz. No przecież wyraźnie było czwartek napisane. Nie, muszę sobie to zmienić. No teraz powinien być piątek. Bardzo dziękuję. Aha, tutaj były <laughs> cały czas resztki. Te, co zostały. Te, co zostały jeszcze po zielonkach. Bo się świecą. To musi być wszystko z tych upraw. Czekaj, weź jeszcze schowaj to, bo to jest cenne żarcie. O, ta miastowa, którą ja zrobiłam, pracuje w sporcie. A jaką wy macie chemię?
Gashocha.
Żadną, okej. Serio telewizor nam dała. Jak ja tego nie znoszę. Tej już mierzy cycki, już myśli, jaką bieliznę na nią uszyję. Ale chemii pewnie nie ma.
Conutri.
No, średnio.
Trees are.
No i już kradną. Nie, wypraszam was. Wypraszam sobie. No dobra, na ostatnie 1,5 dnia tak sobie pomyślałam, żeby coś pokombinować. Ciekawe. Właśnie zastanawiałam się, czy można modem zrobić tę tajemniczą chorobę, którą można dostać przez ten taki, no tę stację taką do robienia leków. Podobno jest jakaś bardzo mała szansa, że można dostać tak zwaną tajemniczą chorobę, która jest bardzo zaraźliwa i są jakieś takie różne objawy, w sensie, no Dostaje się po prostu pulę objawów losową zupełnie, nie? Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby mój sim miał tę chorobę, więc miałam nadzieję, że będzie można może to zrobić tak. W ogóle fajnie, że ktoś napisał fumonia zamiast pneumonia, w sensie przez pychy zamiast pny. No i myślę, co mu dać. Nie wiem, czy można mieć dwie choroby naraz, raczej chyba nie. Zresztą też nie męczmy przesadnie, nie? Myślę, że może jednak fumonię mu dam, bo zapalenia płuc jeszcze mój sim chyba żaden też nie miał. Jakoś nigdy przeziębienie się nie przerodziło w zapalenie płuc. To jest co prawda łudząco podobne do tego, co teraz jest zagrożeniem naszym, no nie? I to nie ma być żadne nawiązanie, jakby co. Tylko chcę sobie zrobić taką okazję, żeby może się jednak pozbyć tego Irysa, takie trochę życie na krawędzi. Jako że jeszcze mam takie coś jak Disease Mod, który polega na tym, że sprawdza stan zdrowia chorego Sima częściej, co może działać w dwie strony. Może to być tak, że Sim dosłownie po godzinie wyzdrowieje, albo w drugą stronę może być tak, że jak Sim o siebie do końca nie zadba, to jest większa szansa, że rzeczywiście umrze na tę chorobę. Mnie się raczej do tej pory zdarzało, że byli wyleczeni po prostu natychmiastowo, ale może tutaj nie będę przesadnie dbać o tego Irysa i zobaczymy, jak będzie. To już jest dobrze napisane. <laughs> No właśnie, to zapalenie płuc to jest takie troszeczkę groźne. Jest bardziej groźne niż grypa, myślę. Więc no, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzimy. O Jezu. Kaszel jak kaszel, tylko trochę bardziej ich męczy chyba niż przy zwykłym przeziębieniu czy grypie. To niech zrobi może jakąś seksaśną piżamę dla swoich wybranek. O, jednak stwierdził, że nie da rady. Może do Louisa byś zadzwonił, a nie z dyrektorem gadał, bo Louis tutaj się odzywał już 2 razy. No i wyzdrowiał. To jest za łatwe. O, ciekawe. To? Aha, dostał awans, fajnie. No tak. I znowu tamtą przytegował. No ale będziesz musiał ją chyba... <laughs> Fajnie. Będziesz musiał ją chyba pożegnać zaraz, bo będzie ci kraść pieniądze. Niby się przyjaźnicie, ale bez przesady. Zaproś sobie którąś ze swoich kochanek i obdaruj ją piękną bielizną. A ja sobie myślę, czy go nie rozchorować na nowo. Na coś innego tym razem. No bo właśnie taki szkopuł jest z tym Irysem, że on... Znaczy tak, jeśli to by były inne okoliczności, to ja takiego sima, zwłaszcza z takiego spoko ogólnie do rozpłodu, no nie, bym po prostu dalej rozmnażała. Bym sprawiła, że w jakiś gdzieś sposób znowu założy rodzinę z kimś, albo że zrobi dziecko komuś tam, no nie. Tylko że no niestety z Irysem jest ten problem, że on jest zielonką i to on jest taką Ultra zielonką. On jest po prostu zielonką najczystszej krwi, no nie? On i Oleander. Więc no jest to problematyczne. No tak to bym gdzieś coś takiego pewnie pokombinowała, żeby jeszcze jakiś sens, powiedzmy, tego Irysa był dalej. Czy ona przyprowadziła Kubę? Okej. No ale że niestety ciężko byłoby mi później to...
Teluhata.
Okej, to dziecko jakoś łączyć z innymi, no bo jednak jest duża szansa, że byłoby spokrewnione z wieloma ludźmi, no to no niekoniecznie, nie? Dobra, daj jej prezent. Więc tak się właśnie zastanawiam, co do końca zrobić z tym Irysem, no bo wiadomo, zalać betonem. O, zadowolona jest, to bardzo fajnie. Ten telewizor komuś można by było dać też. Jak nam tak chcą kraść pieniądze, to niech dostaną telewizor i się kurde odczepią. <laughs> Aha, wszystkich przywitałeś, czyli pieska też. Więc jeśli no przez to, że sprawiłam, że się rozchorował, on by sobie ten odszedł, to nie miałabym z tym specjalnie problemu, ale właśnie tak, żeby na chama go po prostu ubić, to do tego jeszcze nie dojrzałam. Ale jeszcze się zastanowię. Jest szansa, że w następnej turze coś takiego zrobię. Czy ty masz nawet ostrogi przy tym? O kurde, ty, to jest prawdziwy kowboj. Nie mogę. You're a cowboy like me. Dobra, no to niech Kuba i ten pies sobie coś porobią. Ale od Sandy Wara, bo z Sandy będziemy się zaraz tutaj barbować. Ej, a może w szafie? No i fajnie. Co prawda jemu to nie spełni żadnego pragnienia ani nic. No ale jedno bara-bara chociaż na turę musi być zaliczone, nie? No nie, no i pies rozwalił fotel. To ja tego manipulatora od zdrowia sobie tutaj powieszę. I będę z nim kombinować różne rzeczy. Teraz dam ci może grypę. A, pójdziesz sobie popływać mając grypę, no spoko. Skoro tak chcesz. Czy ty skończysz w tej turze tę piżamę? Chyba nie. No. Dobra. No i znowu wyzdrowiał. Wystarczy, że w łóżku są. I już. By trzeba było naprawdę mocno kombinować, żeby to się nie udało. Nie udało w sensie... Nie udało wyzdrowieć, nie? No to to będzie tyle na dzisiaj. Nie mogę wam obiecać, że Irys przetrwa następną turę, ale w tej jeszcze mu się udało. W następnej mogę już się zniecierpliwić. W każdym razie cały ten wątek spłacania już został teraz zakończony, już wszystko jest zrobione w tym temacie, więc właściwie z Irysem teraz nie ma żadnego innego wątku. Następnym razem możliwe, że będę grać u Georgii właśnie. No to jak zwykle. Dziękuję bardzo, dziękuję, i widzimy się w następnym. Pa!